Zaczynamy bajkowanie. Królisiowa gwiazdka. 23, 24, ha! Wykrzyknął pan króliś. 2 dni do świąt, ale się cieszę. To już jutro. Pobiegł do kuchni do swojej żony i zawołał. 2 dni, 2 dni, zostało tylko 2 dni. Kochany, cieszysz się jak dziecko, a lepiej pomógłbyś mi w kuchni. Zobacz, ile rzeczy zostało jeszcze do przygotowania. Sama nie wiem, po co tyle rzeczy przygotowujemy. To tylko 2 dni świąt, a tu tyle rzeczy będziemy mieć do jedzenia. Pamiętasz, ile w zeszłym roku nam zostało jedzenia? Sami nie wiedzieliśmy, co z tym zrobić. Ledwo łapkami wepchnęliśmy to wszystko do naszych szafek. Za dużo tego, za dużo. Oj, wcale nie za dużo. I zaraz ci pomogę. Tylko wyjrzę jeszcze przez okno, co tam lisiccy robią. Chcę zobaczyć, jakie w tym roku mają dekoracje. Przy oknie siedział mały króliś. Cześć, synku, powiedział tata króliś. Patrzysz, jak pan Lisicki przystraja dom? Nasz i tak będzie ładniejszy, zobaczysz. Co? Nie, nie, nie patrzę na dom sąsiadów. Myślę o czym innym. Czy nie zapomniałem o czymś w liście do Mikołaja? I czy to mi wszystko przyniesie? A może jak co roku jeszcze będę miał jakieś niespodzianki? Ach, westchnął zamyślony króliś. Mama usłyszała słowa synka i powiedziała. Kochany królisiu, po co ci to wszystko? Przecież bawisz się tym tylko chwilę, a potem gdzieś leżą w pudełkach te zabawki i chcesz kolejne. Dobrze jest się obdarowywać prezentami, dostawać je, ale czy naprawdę taka ilość ma sens? Czy, kochany, to jest dla ciebie najważniejsze w święta? O nie, tak nie może być! Krzyknął tata. Mama zdziwiona mówi. Cieszę się, że się ze mną zgadzasz, tato królisiu. Co? Ja? Z czym się zgadzam? Że w święta nie są najważniejsze prezenty, ani ilość potraw na stole, tylko to, że możemy być razem, możemy porozmawiać, być ze sobą. Nie, no nie mogę, tak nie będzie, o nie! Mówił tata króliś, odchodząc od okna.
Ale o czym ty mówisz, mój drogi? Spytała mama króliś. No zobacz, lisicy na dachu mają większą gwiazdę od nas. Nie mogę tak tego zostawić. O nie! Nasza musi być jeszcze większa. Jadę zaraz do sklepu, może jeszcze dziś uda mi się ją kupić. Poczekaj. Rozmawiam tu z naszym synem o bardzo ważnych rzeczach, a ty chcesz wyjść po jakąś tam gwiazdę tylko dlatego, że lisiccy mają trochę większą od naszej? No co ty opowiadasz, kochana? Ona jest ogromna! Nie wiem, gdzie ja taką znajdę. Tata króliś chodził po pokoju zdenerwowany. Mamo, powiedział synek króliś. No co ty, przecież każdy dostaje dużo prezentów. Ja też chcę dostać te rzeczy, inaczej święta będą do kitu. A ja muszę jechać po tę gwiazdę. O, i może jeszcze figurę Mikołaja kupię. Tego lisicy już na pewno nie przebiją. Jak oni będą mieli lepiej ozdobiony dom, to przez całe święta nie podejdę i nie spojrzę przez okno, mówił zdenerwowany tata króliś. Obaj, syn i tata, skrzyżowali ręce i usiedli naburmuszeni na sofie. Naprawdę uważacie, że prezenty i ładniej przystrojony dom są ważniejsze od nas w święta? Mama nie mogła uwierzyć w to, co usłyszała i zobaczyła. Oczywiście, że nie, powiedzieli chórem tata i syn. Mama już chciała odetchnąć z ulgą, ale przecież tu chodzi jak najbardziej o nas, mamo, o moje prezenty, powiedział synek. I o mój, to znaczy nasz dom, powiedział tata. Mama westchnęła i ze spuszczoną głową wróciła do kuchni robić kolejne potrawy. Dobra, synu, jedziesz ze mną? Pomożesz mi wybrać wielką gwiazdę i Mikołaja. Tak, jadę. I może zobaczę w sklepie te prezenty, które mi przyniesie Mikołaj. O rety, nie mogę się już doczekać, kiedy je będę mieć. A ty, tato, co dostaniesz od Mikołaja? Ja? Chciałem większy telewizor, nowy aparat fotograficzny, no i okulary, w których widać w ciemności. I jeszcze coś sobie życzyłem, ale teraz w sumie to nie pamiętam, co to było. No chodź, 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 idziemy, idziemy, bo nie zdążymy. Synek powiedział. Wow! Był pod wrażeniem tego, co tata chciał dostać od Mikołaja. Kiedy wsiedli do samochodu, synek zapytał. Tato, a jak wyglądały święta, kiedy ty byłeś mały? Też dostawałeś tak dużo prezentów jak ja? A może więcej?
Nie, nie dostawałem więcej prezentów niż ty. Właściwie to było ich bardzo mało. Pod choinką znajdowałem jeden wymarzony prezent, o którym marzyłem od dawna. Do tej pory pamiętam te prezenty. Tata się zamyślił. O, czerwone zdalnie sterowane auto, do tej pory pamiętam. Albo zestaw klocków. Pamiętam, jak potem przez cały wieczór składałem je z moim tatą. I książkę z bajkami też pamiętam. Mama potem czytała mi ją przed zaśnięciem. Ach. Co się stało, tato? Nic, synku. Wzruszyłem się. Masz, tato, niezłą pamięć. Ja nie pamiętam nawet, co dostałem rok temu, ani 2 lata temu. Nawet nie pamiętam, jak wyglądały nasze święta rok temu. Tata trochę posmutniał. Czemu, tato, jesteś smutny? Ech, tak jakoś zatęskniło mi się za świętami z mojego dzieciństwa. Pamiętam, jak siadaliśmy przy kominku, a dziadek brał mnie na kolana i opowiadał mi różne świąteczne historie. Raz nawet opowiadał mi historię swojego sąsiada, pana Wiewiórki, o tym, jak wilk uratował ich święta. Pomógł mu znaleźć orzechy czy żołędzie. Nie pamiętam już za dobrze. Wilk? Naprawdę? Pytał zdziwiony synek króliś. Tak, ten sam wilk, co mieszka z rodziną po drugiej stronie lasu. Na chwilę pojawiła się magia świąt, tworzona przez opowieści i wspólnie spędzony czas, jednak nie na długo. Jak wrócimy do domu, to opowiesz mi tę historię? Zobaczę, synku, czy zdążymy. Będę miał mnóstwo dekoracji do powieszenia. Synek zrobił smutną minę. A ty w tym czasie się pobawisz, co? Powiedział tata. Nie chcę się bawić starymi zabawkami, chcę mieć już nowe. Wreszcie dojechali do sklepu. Tata wyskoczył szybko z samochodu, a synek za nim. Mały króliś przyłożył nos do wystawy sklepowej. Patrzył z zachwytem na zabawki. Były wśród nich te, które miał dostać od Mikołaja. W tym czasie tata szukał w sklepie największej gwiazdy. Nic jednak nie mógł znaleźć. Podszedł więc do sprzedawcy, pana Niedźwiedzia. Przepraszam, czy są jeszcze większe gwiazdy do kupienia niż te? I wskazał łapką na półkę. Nie, niestety nie ma, powiedział pan Niedźwiedź. Nawet jednej? Niestety nie mamy już ani jednej. Jak to nie macie już naprawdę? Proszę poszukać. Panie Króliś, nie mamy nawet jednej. Ostatnią, jaka była, kupił dziś rano pan Lisicki.
Tata poczuł, jak prostują się jego królicze uszy ze zdenerwowania. Jak to? To niemożliwe, nie może tak być. Muszę coś wymyślić. Nerwowo tupał swoją króliczą łapką. W sklepie po drugiej stronie lasu powinni jeszcze mieć, panie króliś, powiedział spokojnie niedźwiedź. Tata króliś podskoczył z radości. Tylko teraz nie dojedzie pan tam samochodem. Złamała się sosna i zablokowała całą drogę. No nie, no ja nie wiem, czy nie może pan podawać w pakiecie najpierw złych wiadomości, a potem samych dobrych? Znowu tata króliś tupał łapką. Jedyne wyjście to wędrówka przez las tą oto ścieżką. Niedźwiedź przetarł łapą zaparowaną szybę sklepu i wskazał wąską, ośnieżoną dróżkę. Ech, westchnął tata. A ma pan chociaż pożyczyć sanki? Jestem tu z synem i nie damy rady przejść całej tej drogi, zapytał tata króliś. Tak, mam. Proszę. Tata wyszedł ze sklepu z sankami. Co? Kupiłeś sanki? Przecież miałeś kupić gwiazdę i Mikołaja. O masz, widzisz, z tego wszystkiego zapomniałem spytać o figurę Mikołaja. Ech, sanki są dla ciebie. Wsiadaj, jedziemy do sklepu po drugiej stronie lasu. Co? To przecież daleko. Poza tym my nigdy nie wychodzimy razem na spacery. Co będziemy robić przez tyle czasu? Ja się będę nudził. Ja chcę jechać samochodem. Synku, nie możemy jechać samochodem, bo droga jest nieprzejezdna. Bardzo cię proszę, to dla mnie ważne, muszę kupić tę gwiazdę. Inaczej będę miał zrujnowane całe święta. No dobrze, powiedział synek, ale pod warunkiem, że mi tam coś kupisz. Dobrze, już dobrze, ale teraz już chodźmy, bo niedługo zamkną nam sklep, powiedział tata króliś. Synek króliś usiadł wygodnie na sankach, tata złapał za sznurek i powoli szli przez las. Dookoła było biało, śnieg skrzypiał pod stopami, a sanki powoli sunęły po śniegu. Szli pod ośnieżonymi gałęziami, które aż uginały się od ciężaru śniegu. Nagle, bęc, wprost na głowę taty spadł z gałęzi śnieg. Synek zaczął się tak głośno śmiać, że prawie spadł z sanek. Ale nagle i on, bęc, dostał prosto w nos śniegiem. Ej, co to? Pytał zdziwiony. Dostał jeszcze raz, tym razem w plecy. Ej, tato, przestań, wiem, że to ty.
Tata wypadł zza drzewa i rzucił w synka śnieżką. Synek też w niego rzucił. Zaczęła się bitwa na śnieżki, a obaj przy tym bardzo głośno się śmiali. Ale nagle tata przerwał tę zabawę. Stop! Musimy już iść, bo nie zdążę po tę gwiazdę. Proszę, pobawmy się jeszcze. Prawie nic nie robimy razem. To potem, potem, jak będziemy wracać. Chodź, chodź. Wsiadaj na sanki. Synek miał smutną minę. Pamiętasz? Też masz sobie tam coś wybrać do kupienia. Tak, pamiętam. Tym razem nie było jednak widać po nim radości z tego, że będzie mógł sobie coś kupić. Tata też już wolniej ciągnął sanki, ale nie dlatego, że był zmęczony. Nagle spotkali pewnego starego borsuka. Wesoło się do nich uśmiechnął. O, jaki miły widok! Powiedział, patrząc na tata królisia i synka królisia. Pamiętam, jak ja z moim synem chodziliśmy na sanki, rzucaliśmy się śnieżkami. Każdą wolną chwilę tak spędzaliśmy. Jutro razem z nim przyjeżdżają moje wnuki i też pójdziemy na sanki. Ach, jak ja się cieszę. Tata powiedział: Nie, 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 my tylko jedziemy do sklepu po drugiej stronie lasu. Tak daleko? A czego to wam poza swoim towarzystwem brakuje w te święta? Tata idzie kupić gwiazdę, żeby ozdobić dom ładniej niż dom sąsiada. A, zamyślił się staruszek. Ładniej niż dom sąsiada. Tata, słysząc te słowa i widząc zmieszanie na twarzy staruszka, po raz pierwszy poczuł dziwne ukłucie w sercu. I jakoś mu było nieswojo z myślą, że idzie w takim celu przez las z synem. Stary borsuk powiedział: To w takim razie spieszcie się, bo niedługo zamkną wam sklep. Już odchodzili, kiedy stary borsuk zawołał: Jak chcecie dojść szybciej, to skręćcie na najbliższym rozwidleniu w lewo. To jest skrót. Szybciej znajdziecie to, czego szukacie. Dziękujemy, dziękujemy, tak zrobimy. Staruszek uśmiechnął się tajemniczo. I tak szli w milczeniu, aż synek zawołał: Tato, tato, to tu, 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 skręć w lewo. I tata skręcił. Dróżka była bardzo wąska i bardzo ciężko się po niej ciągnęło sanki. Cały czas się wywracały. Synku, musimy dalej iść pieszo. Ja nie chcę iść pieszo, marudził synek, ale nie było wyjścia.
Las zrobił się bardzo gęsty, a przez to było jeszcze ciemniej. Tato, boję się, może wracajmy do domu, powiedział synek. Daj mi łapkę. Opowiem ci teraz tę historię o wilku, który uratował święta. I kiedy tata opowiadał właśnie o tym, jak to wilk zaczął gonić małą wiewiórkę, synek króliś krzyknął: A! Ale nie dlatego, że się przestraszył historii, ale zaczął spadać w dół. Zaraz za nim krzyczał tata: A! Nagle zrobiło się cicho. Tato, gdzie jesteś? Wołał króliś. Tu jestem. Tata odnalazł i przytulił synka. Nic ci nie jest? Jesteś cały? Tak, wszystko w porządku. Tylko trochę boli mnie ogonek, bo na niego upadłem. Tata go mocniej przytulił. Gdzie my jesteśmy? Spytał synek, próbując coś dojrzeć w ciemności. Nie mam pojęcia, powiedział tata. O, tato, tato, popatrz, popatrz, tam coś się świeci. Może pójdziemy sprawdzić, co to? Tak, chodźmy, powiedział tata króliś. Wziął synka za łapkę i powoli poszli w stronę światełka. Wow! Krzyknął tata. Wow! I synek króliś, kiedy dotarli do pomieszczenia, z którego dobiegało wcześniej światło. To niemożliwe! To niemożliwe! Krzyknęli obaj. Tata, patrz! Jest twoja ogromna gwiazda! O, i są moje prezenty, które chciałem dostać! I moje! Zawołał tata. Ale zaraz, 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 zaraz. Tu nie ma sprzedawcy. Nie ma cen. Co to za miejsce? Przecież Mikołaj nie zostawiłby tu prezentów, a poza tym ja nie chciałem w prezencie gwiazdy. Tata, ale się cieszę! Wołał synek, biorąc do łapek jeden z wyczekiwanych prezentów. Ale mamy szczęście! Tylko jak my to wszystko zabierzemy do domu? Zastanawiał się synek. Nie wiem, nie mam pojęcia. Tata był zdziwiony i rozglądał się po ogromnym pomieszczeniu. Nagle zobaczył na półce kopertę z napisem: Otwórz mnie, a dostaniesz to, co chcesz.
Tata zawołał do siebie synka. Chodź, kochany, tu mamy pewnie rozwiązanie naszego problemu. Tak przynajmniej wskazuje napis na kopercie. Króliś usiadł obok taty. To co? Otwieramy? Spytał się tata. Tak, tak, otwieramy! Powiedział synek. W kopercie była kartka, a na niej napisane: Możesz zabrać ze sobą wszystkie te prezenty, ale pamiętaj, że one zabiorą ci cały wolny czas. Już nigdy go nie odzyskasz. Możesz zabrać stąd wszystko, ale ceną za te prezenty jest wspólny czas z bliskimi. Tam w rogu jest wielki wór. Weź go, a zmieszczą się do niego wszystkie te prezenty. Powiedz tylko, co wybierasz? Czas czy prezenty? Zapadła cisza. Przerwał ją cichy głos małego królisia. Tato, wiesz co? Cieszę się, że już mogę mieć wszystkie prezenty, ale jak wrócimy do domu, to ja tak najbardziej, najbardziej na świecie to chciałbym pobawić się z tobą w bitwę na śnieżki i pojeździć na sankach. Może mama też do nas dołączy. Wiesz co, synku? Gwiazda może poczekać. Zawieszę ją później. I przytulił mocno synka, a łza zakręciła mu się wokół. I mocno się uściskali. Nagle, co to? Zawył głośno wiatr, a w pomieszczeniu zrobiło się ciemno. Tata i synek przytulili się do siebie jeszcze mocniej i zamknęli oczy. Po chwili głośny wiatr ucichł. Tata i synek otworzyli oczy. Rozejrzeli się z niedowierzaniem dookoła. Jak to możliwe? Powiedział tata. Jesteśmy znowu przed sklepem pana niedźwiedzia. Obaj podskoczyli z radości. Chodź, synku, wsiadajmy prędko do samochodu i wracajmy do domu. Pan niedźwiedź, widząc tatę królisia, krzyknął. Panie króliś, mam tę gwiazdę! Jeden z klientów mi ją zwrócił. Tata odpowiedział. Nie, dziękuję, nie potrzebuję już tej gwiazdy, ani innych ozdób. Mam ważniejsze sprawy, ale dziękuję. Wesołych świąt! Biegnąc do samochodu, kogoś potrącił. Powiedział. Przepraszam! Usłyszał w odpowiedzi. Nic się nie stało. Wesołych świąt!
Tata zatrzymał się zdziwiony. To był ten sam stary borsuk, którego spotkali w lesie. Tata króliś uśmiechnął się szeroko i odpowiedział: Wesołych świąt! Stary borsuk uśmiechnął się. Tata wpadł z synkiem do domu i pobiegli prosto do kuchni. Obaj zawołali: Mamo, kochanie, zostaw już to gotowanie. Mamy już wszystko, czego nam potrzeba. Tak? Powiedziała zdziwiona mama. A gdzie twoja gwiazda? Spytała się taty. Nie mam i nie chcę mieć żadnej gwiazdy. Chcę spędzić ten czas z wami i patrząc na was, a nie na jakieś ozdoby. Chodź, królisiu, siądźmy przy kominku i opowiem wam historię o wilku, który uratował święta. Czas tworzyć świąteczne wspomnienia, powiedział tata. Mama nie mogła uwierzyć w to, co widziała i co słyszała, ale prędko pobiegła do kuchni i zrobiła wszystkim gorące kakao i usiedli razem pod kocem przy kominku. Kiedy tata skończył opowiadać, mama powiedziała: Pora spać. Kiedy króliś położył się do swojego łóżeczka i przytulił głowę do poduszki, cicho powiedział: Mikołaju, wiem, że napisałem do ciebie bardzo długi list i było w nim mnóstwo prezentów. Bardzo cię przepraszam, ale nie chcę ich dostać. Mam nadzieję, że mnie słyszysz i nie jest za późno, ale najbardziej, tak najbardziej na świecie chciałbym dostać sanki, żeby jeździć na nich razem z moim tatą i mamą. I myśląc o sankach, zasnął. Tata też położył się zmęczony do łóżka. Nie wiedział już, czy to, co się wydarzyło, było jawą czy snem. Może dziadek miał rację, kiedy mówił mi, że święta to magiczny czas i wszystko się może wydarzyć. A jeśli tak jest naprawdę, to proszę cię, Mikołaju, żebyś nie przynosił mi tych wszystkich prezentów, o które cię prosiłem. Zamiast tego proszę cię o jedną rzecz. O nieprzemakalne rękawiczki, żebym mógł bawić się z moim synem w bitwę na śnieżki. Mama przytuliła się do taty i zasnęli. Nadeszła wyczekiwana Wigilia. Na stole nie było mnóstwa potraw, tylko te, które najbardziej lubili jeść w święta. Zupa marchewkowa, ciasto marchewkowe, chleb marchewkowy i kompot z suszonych jabłek. Króliś jadł wszystko, aż mu się uszy trzęsły. Przyszedł czas na prezenty.
Choinka stała w innym pokoju. Kiedy do niego weszli, pod choinką nie było stosu prezentów. Leżały tylko trzy. Synek króliś aż wstrzymał powietrze. Tata, nie wiedząc, czego sobie synek życzył dzień wcześniej, zaczął go pocieszać. Ale króliś powiedział: Tato, wszystko jest w porządku. Drżącymi łapkami zaczął zdejmować papier z prezentu i nagle krzyknął: Tak, tak, sanki, dziękuję! I z radości rzucił się na szyję taty. Wow, synku! Sanki? Naprawdę poprosiłeś tylko o sanki? Mama była zdziwiona. Tak, wczoraj poprosiłem o nie Mikołaja, bo chcę spędzać z wami czas jeżdżąc na sankach. Mama otarła łzę ze wzruszenia. Tato, teraz ty. Tylko tato, te rzeczy to nie jest raczej nowy telewizor, tak jak chciałeś. Synku, ja też wczoraj zmieniłem swoją prośbę do Mikołaja. Kiedy tata otworzył prezent, zawołał tak! I zakładając na swoje łapki rękawice powiedział do synka: No, teraz ze mną nie wygrasz w bitwę na śnieżki. Mamo, teraz ty, powiedział synek. A czego ty, mamo, tak w ogóle sobie życzyłaś od Mikołaja? Spytał synek. Żebyśmy spędzali ze sobą więcej czasu, powiedziała mama. Mama otworzyła swój prezent i powiedziała: To chyba się uda. Wyciągnęła ciepłą czapkę, szalik i rękawiczki. Wszyscy się mocno uściskali. Synek króliś krzyknął: Chodźmy już teraz wypróbować prezenty! Możemy? Proszę, mamo, tato, chodźmy! Rodzice spojrzeli na siebie i razem krzyknęli: Tak! Bawili się do późna, ale co najważniejsze, kolejne dni tego nie zmieniły. Zrozumieli, że to, co najcenniejsze, to jest czas. Czas, który spędzają wspólnie, czas zabawy, rozmowy, przytulenia. Po prostu czas bycia ze sobą. Tego też i tobie życzę, drogi słuchaczu. Przytul się dziś do mamy, taty, do bliskiej ci osoby. Znajdźcie dla siebie czas, nie tylko w święta, ale zawsze.
Dziękuję Ci za wysłuchanie tej bajki. Więcej bajek znajdziesz na stronie bajkowanie.com.pl oraz na kanale Bajkowanie, na Spotify oraz na YouTubie. Od 12 grudnia ta bajka będzie również dostępna w formie e-booka do samodzielnego wydrukowania razem z kolorowanką. Jeżeli słuchasz tej bajki przed 12 grudnia, możesz złożyć zamówienie już teraz, pisząc do mnie na adres twojabajka@bajkowanie.com.pl. A jeśli słuchasz jej w późniejszym terminie, to znajdziesz ją już na stronie bajkowanie.com.pl w zakładce sklep. I niezmiennie, jeżeli macie jakiś problem, wyzwanie i myślisz, że dzięki bajce będzie Wam łatwiej z tym się zmierzyć, to napisz do mnie lub zajrzyj na stronę bajkowanie.com.pl. Dziękuję. Do usłyszenia.